Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Ark Survival Evolved. No i dzisiaj mam zamiar zabrać się za kolejny artefakt, czyli bierzemy graplinki. O, nie mogę coś przenieść, dobra, już będę mógł. Będę chciał wziąć graplinki, pistolet oczywiście i metalowe pancerze na głowę dla mojego y, Gigantopiteka. Y, poza tym udało mi się oswoić dwie żaby y, z low boostem, więc mega spoko, oraz jedną Argentiwę, którą do dzisiejszej wycieczki wykorzystamy. Y, ona ma już coś w sobie, więc muszę to oczywiście z niej wyciągnąć. To w sumie też bardzo fajnie. No i oczywiście to wszystko wrzucamy sobie do mojej bazy. Rozpal ogień. No sporo rzeczy jest. Zrobiłem benzynę, żeby się już kraftowała. Poza tym byłem w tamtym miejscu po kryształ i jeszcze bole potrzebuję. A do boli nie wiem, czy mam już bole, czy nie mam boli. To jest dobre pytanie. Chyba boli nie mam. Tak więc oczywiście zaraz się je zrobi. pięć. pięć boli wystarczy. No i dobra. Dzisiaj musimy się udać do pewnej jaskini po kolejny artefakt, ponieważ jeden artefakt się już tu świeci. No kurde, pokazałem wam i Gigantopitek spadł. No dobra, lecimy już. Oczywiście tamtym Deotikurusem pozbieram trochę kamienia i za niedługo będę chciał się tutaj już obudowywać, jakieś budować struktury pierwsze. Chociaż najpierw chciałem się bardzo skupić na robieniu. No i dobra, zbliżałem się już powoli do jaskini. Ona jest mniej więcej w koordynatach naprzeciwko mnie. Nie wiem, czy będzie tutaj dobrze widoczny ten wąwóz, w którym ona się znajduje. Będę się trochę obawiał zostawić samego yy, Argentavisa, ale oczywiście powinien sobie dać radę, chyba że coś tu będzie naprawdę niebezpiecznego typu alfa, raptor czy coś tego typu. No ale dobra, ja muszę tutaj odpocząć. Nie wiem, co jest z tym Megaterium. Znaczy nie Megaterium, tylko Gigantopitekiem. Coś się uparłem tego Megaterium dzisiaj. Cały czas mi się myli. No ale dobra. Mm, najlepiej mi się, mi się wydaje, że będzie tutaj lecieć sobie od plaży, bo pamiętam wejście od plaży tej jaskini. Ale tak żeby od środka, tak ciężko, powiem wam. Jest milion drzew. Dobra, tam widzę zielony zrzut. Oczywiście zielony zrzut nie będzie mi aż tak potrzebny, ponieważ na dziewięćdziesiąt dziewięć procent wyciągnę coś z tej jaskini naprawdę, naprawdę dobrego. No ale dobra, mm, idąc dalej, tu jest te wejście.
I mamy ten kanion, którego szukałem i bardzo go chciałem znaleźć. I jaskinia jest po mojej prawej. Ona się tak świeci jakoś na różne kolory. No ale dobra. Ty idziesz na neutral. Nadzieję skakuje. No i oczywiście możemy przyjmować jaskinię. Mam nadzieję, że wyjdzie git. Oczywiście. Ja już oczywiście w tej jaskini byłem, ale oczywiście yy, zapasowe sety nie mam dla mojej postaci, a to już są niestety dosyć mocne, wkurzające stworzenia nazwane antropluerami, na które mam oczywiście pistolecik. Yy, na nie siada obrażenia kilkukrotne i tutaj są nowe stworzenia megalanie, które dają lepsze przedmioty, więc też spoko. Biją mnie po pięć, więc nie jest to jakoś dużo. Szkoda, że się tak chujowo ustawili, że muszę bić pojedynczo. Dobra, megalania zabita z jaką łatwością. Myślę, że już nic nie będę stąd zbierał. Po prostu lecę i zabijam wszystko, co się tutaj może ruszać. No i zarobiście. Będę chciał jak najszybciej zrobić tą jaskinię, nie bawiąc się zbytnio z tymi wszystkimi pająkami. Ale jak trzeba będzie, to oczywiście będę walczył. Oj, tutaj teraz nagle ich się zrobiło pełno. Mam nadzieję, że dam radę. No, raczej z łatwością dam radę. Yy, tylko gdzie jest Antropluera? Antropluera jest w tamtym miejscu. No, dobra, hitboxy ma zbagowane. O, dobra, już jest kit. Yy, lecimy dalej. O, i jakiś lag był. Oczywiście do jaskini źle poszedłem. Ale chciałem najpierw przejść w lewą stronę, ponieważ stąd yy, zbiorę sobie kilka zrzutów i dopiero później pójdę w poprawne miejsce do tego cave'a, gdzie znajduje się zrzut. Czy nie zrzut, tylko artefakt. Kurde, miałem nic nie brać. No trudno. Jak ten hełm? No na razie mi nic nawet nie ugryzło. Może kilka razy mnie ugryzło, ale tyle co nic.
Jednak dobrze wyekspiony Gigantopitek jest w stanie rozwalić taką jaskinię na spokojnie. Tutaj widzę, że Snake został wywalony ostro. No, dobra, zabiłem go, na szczęście. To jest jeszcze jedna notka, którą będę chciał jeszcze sobie podnieść. I nie wiem, czy tutaj czasem nie ma tego artefaktu, nie artefakt, tylko, yy, tylko zrzutu. Ale widzę, że nie, więc mogę iść dalej. Mm, czasami się tutaj respi zrzut, więc dlatego tutaj trzeba warto się też rozglądać, czy w wodzie nie mam, bo na pewno w wodzie jeden artefakt, znaczy zrzut jest. Nie wiem, czemu się mylę. I tu powinien być jeden zrzut, którego też niestety nie ma. A we wodzie przynajmniej? Nie wiem, co jest z tymi zrzutami. Jakoś się nie pojawiły. Zawsze się tutaj pojawiają zrzuty, a nagle nie ma. No trudno, no może trzeba zebrać artefakt, żeby się one pojawiły. Zaraz zobaczymy. Dobra. Artefakt oczywiście jest w tym miejscu. No i mnie niestety dorwały Arneo, które spowalniają. Nie mam szans na ucieczkę. Ale mimo wszystko Sarko łatwy przeciwnik, tylko że jest trochę na wysokim poziomie. Właśnie sto ósmy poziom. No ale tak, tak padł od mojego Gigantopiteka, który ma poziom sto sześćdziesiąty, sto sześćdziesiąty dziewiąty. Więc ja sobie to wszystko zbiorę, to mu wyrzucę i lecimy po artefakt. O nie, niestety nie mogę wejść Gigantopitekiem, dlatego będę chciał to zrobić bardzo szybko. To jest oczywiście artefakt Hunter. Okej. Czy dobrze mówiłem, że to jest Hunter? Dokładnie tak. I teraz tak, idziemy sobie w te miejsce, zobaczyć, czy czasem gdzieś nie ma tych ar-, n-, zrzutów. Znowu się pomylił. No i niestety nie widzę tych zrzutów. Ale się żaden nie pojawił, no szkoda. No liczyłem, że jakieś zrzuty jednak będą i będę mógł sobie fajne rzeczy zdobyć z nich. Ale niestety się myliłem, no szkoda. Tutaj jest pełno tych Arneo. No jeszcze oni wszyscy do mnie przyszli, no dobra. I dosyć szybko wybijam. Mam bardzo dużo melee damage'u.
Czy on już nie ma kasku? Gigantopitek? Nie, ja mam. Ale czy Gigantopitek ma? Ma jeszcze połowę. Za niedługo tysiąc mili damage'u. Fajnie. To sobie przeniosę. Jest pierwszy zrzut. Jeszcze sobie przejdę jeszcze raz tą jaskinię. Siodło. Toporek mistrzowski. Słabszy będzie to. Mogę wyrzucić. Wydaje mi się, że jeszcze gdzieś będą te zrzuty. Te poukrywane. Więc myślę, że jeszcze będę chciał raz przejść tylko. Ile już jest minut? trzynaście, no to idealnie, by zakończyć odcinek, no to myślę, że jeszcze raz sobie przejdę tą jaskinię. Podobijam, co tu było. I będzie można poszukać tych zrzutów. Wcześniej tam nie było tego zrzutu, więc może one muszą się po prostu jeszcze zrespić. Dajmy im trochę więcej czasu i będzie git. Hmm. Czy coś tutaj się zrespiło? No, skoczysz? Skoczył. Mm, hmm. Może w tej wodzie coś będzie. Oprócz Arneo, dwóch Sarko i miliona piranii nic nie widzę. Niestety. Jeszcze w tej wodzie trzeba sprawdzić. O, coś tu się świeci. Ale to po prostu się tak świeci. No, mówi się trudno. Też nie ma. No i oczywiście ostatnie miejsce do sprawdzenia. Czyli gdzieś tutaj. Te okolice też niestety są puste. No trudno. No to co, wychodzimy, liczymy na to, że Argenta żyje nadal. No i bierzemy wszystko, co mogliśmy stąd. Oczywiście kolejny artefakt już był i on będzie mi potrzebny na pewno do głosu. Tylko teraz co by sobie dodać? Myślę, że dodałbym sobie obrażenia do trzystu, crafting skill też do trzystu. No i git.
Teraz trzeba powoli wyjść z tej jaskini i będziemy mogli się stąd wynosić, chociaż to już pewnie będę chciał zrobić poza odcinkiem, żeby was nie zanudzić. Chociaż to i tak trochę przyciąłem drogę. No i co? No i jest, mamy. Jedyne co wynieśliśmy z tego, z jaskini, to siodło na Pulmonoskorpiona czterdzieści cztery przecinek cztery pancerza. Bardzo fajne siodło. Myślę, że za niedługo yy, będę leciał do kolejnej jaskini. No i co? Ja wam ślicznie dziękuję za to, że oglądacie. Trzymajcie się ciepło i siema.